Siemaneczko ludziska, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj dostaniemy odpowiedź na to, co przyniesie przyszłość w Battlefieldzie 2042. Za chwilę wystartuje tak zwany Development Update, który nam przybliży to, co właśnie ma się pojawić w BF-ie 2042 w niedalekiej przyszłości. Bardzo możliwe, że będzie to to, co ma być w sezonie szóstym. Zobaczymy, co takiego twórcy przygotowali. Może coś poza sezonem szóstym, kto wie. W każdym bądź razie zaczynajmy. Także DICE, proszę mnie zaskoczyć i uspokoić. Let's go.
As Season 5 comes to an end, we couldn't wait to show you what's coming next to Battlefield 2042. So let's start with a first look at Season 6, featuring a new map, a chillingly unique battleground harboring dark secrets. Season 6 will arrive in October, and you can expect more new content and features that we'll reveal nearer the time.
O, październik, okej.
Immediately after Season 5, you're going to have the opportunity to relive some of the best moments from our last year during Redux. Packed full of returning content, themed events, game modes, cosmetics, and rewards, headlined by remixing our themed events 2, 3, and 4, rebalanced to more maps.
Okej, czyli po zakończeniu sezonu piątego pojawi się Redux, który przedstawi nam, czy też ponownie pozwoli zagrać w eventy, które już miały miejsce.
First time around, during the first 2 weeks, you can play the Liquidators, fire close quarters combat.
Więc fajnie. Kto nie miał okazji, to będzie mógł nadrobić.
Then you'll get to
I to tyczy się trybów gry, wszelkiego rodzaju skórek, nieskórek, także fajnie.
objective at all costs. Finally, Leviathan Rising, sabotage the enemy's operation and force their retreat. We can't wait to see you experience these returning events with a refined mode every week on more maps with new player counts, and there will be a progression track throughout with rewards ranging
Okej, czyli te tryby będą odnowione na innych mapach dodatkowo i z inną ilością graczy.
character, vehicle and weapon skins, content that now becomes and this time around, you'll be able to earn ribbons playing any official game mode.
Fajnie.
Additionally, throughout Redux, there will be more experiences, collectible gems,
Okej. Baretki, beretki będziemy mogli zdobywać nie tylko w tych specjalnych trybach, ale i też pozostałych innych trybach.
like and relive and experience some of the highlights from the first few seasons once again during Redux, with all the new content and improvements we've brought to the game, all on the road to Season 6.
Fajnie. Dodatkowe XP.
We'll see you on the battlefield.
Super. Okej. I co, to już koniec? Serio, to już jest koniec. Pokazali 10 sekund z szóstego sezonu i nowej mapy. 10 sekund. To jest jakiś żart.
<laughs> To jest kuźwa jakiś żart. <laughs> Nie, nie wierzę. Mowa jest tylko o jednej mapie. Nie ma nic o dwóch mapach. Więc jeżeli tylko jedna mapa w sezonie szóstym, no to ajajajajaj, trochę lipa. Chyba że na tą chwilę tylko o jednej mapie jest mowa, ale nie sądzę, nie sądzę. Wydaje mi się, żeby mieli dwie mapy w zanadrzu, to by o tych dwóch mapach wspomnieli i tyle. A tak jedna mapa.
Featuring a new map, chillingly unique battleground, offering dark
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13 sekund, z czego ta grafika to jest ruchoma grafika to jest 6 sekund.
Season 6 will October. Expect more new content, but we're one year at a time. Immediately will arrive in.
Dobra, zobaczmy, co na tej oficjalnej stronie pisze, bo coś czuję, że będzie znowu gorąco, jeżeli chodzi o społeczność. Dobra, sezon szósty. Uff, bardzo dużo o tym napisaliście. Anyway, wiemy, że nie możecie się doczekać sezonu szóstego i możemy już potwierdzić, że wystartuje on w październiku. Super! Nie chcemy jeszcze zdradzać wszystkich szczegółów, ale w tym filmie z aktualizacji prac będziemy mogli zerknąć na nową mapę. No, dostaliśmy grafikę, która jest prawie identyczna do tego, co jest na kartach graczy, które krążą w sieci od pół miesiąca. Spodziewać się nowego, mrożącego krew w żyłach pola bitwy, skrywającego mroczne sekrety, na którym będziecie musieli się zmierzyć ze swoim strachem przed nieznanym. Jest to jak na razie jedna z naszych ulubionych map. Ciekawe, co sądzicie o pozostałych. Nie możemy się doczekać, aż będziemy mogli wam przekazać więcej informacji na jej temat. No to po co robicie taki filmik, jak nie chcemy wam teraz zdradzać wszystkich szczegółów? Podczas Redux przedstawimy nowe sposoby gry w ulubionych trybach i na cenionych przez was mapach, a także damy wam możliwość zdobycia nowych, powracających cotygodniowych nagród od szturmu XL, chaos przez podbój taktyczny, przełamanie, chaos po podbój i najazd oraz dezaktywację i wiele więcej. Okej, zdobywanie nagród, o tym też mówiłem, ale zapomniałem wspomnieć, że będą inne tym razem skórki, o ile się nie mylę. O tym wiemy, bla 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 bla. Usprawnienia poprawiające jakość rozgrywki. Oprócz ulepszonych trybów i nagród w Redux wprowadzamy też niewielką aktualizację usprawniającą jakość rozgrywki, która obejmuje takie zmiany jak poprawki wyważenia dla inżynierów. Z Reduxem pojawi się jakaś dodatkowa aktualizacja.
Ponowne używanie kontentu z przeszłości na 2 miesiące zamiast szóstego sezonu, ale szósty sezon pojawi się w październiku. No ja nie czytam tych komentarzy, bo to jest jeden wielki, <laughs> jeden wielki rak. To, co mieli pokazać przyszłościowego, czyli sezon szósty, to raptem paręnaście nic nieznaczących, nic nie wnoszących sekund, które, nie wiem, miały nas nakręcić, ale bardziej chyba odrzuciły i to chyba nie tylko mnie, ale to tylko i wyłącznie moje zdanie. Ten cały Redux, spoko, nie ma problemu. Dobra, z mojej strony to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli widzieliście ten trailer, dajcie znać w komentarzach, co wy o tym wszystkim sądzicie o Battlefieldzie Redux, o tym, co pokazali z szóstego sezonu, czyli nie pokazali nic, pewnie też jesteście rozczarowani. Zająć życie przez najbliższe paręnaście tygodni będą postować jakieś pierdoły, zamiast dać to we filmie, no ale jest jak jest. No nic, miłego dnia, trzymajcie się. Peace yo!